Cześć, witajcie na recenzji Lego Ninjago 14 sezon 71745, numer katalogowy Lloyd Jungle Chopper Bike. I no co, teraz sobie otworzymy i zrecenzujemy. O. Dobra. Może nożyk już odłożymy. Dobrze. Tutaj jest drugi worek, pierwszy worek. Takie oto zapakowane coś. Czy tutaj będzie żagiel? Instrukcja. Fajnie, bo nie zgięta. I naklejeczki. O, takie. No, jeszcze koła się tu troszkę wyróżnia. No i tutaj, co tu jeszcze wyróżni? O! Ten amulet. Amulet jest bardzo ładny. No więc, no. Teraz wam zrecenzuję, jak już zbuduję. Dobrze, a więc już jestem po złożeniu. Bardzo fajnie wyszedł ten motor. I to, i to. Więc do recenzji. Pójdźmy już. Dobra. No, może zacznijmy w ogóle od tego. Żagiel jest taki przyjemny w dotyku, taki jakby ma się wrażenie, że taki papierowy. Tutaj fajne ma znaczki. No i tutaj oczywiście logo Lloyda. Tutaj ma takie jakby skrzydełka. Tutaj miejsce na ludzik, na minifigurkę. A tutaj ma działka, jeśli nie mówiłem jeszcze. Dobra, a więc teraz do motoru. To już sobie tutaj odstawimy. Motor jest całkiem tak porządnie zbudowany. Od przodu trochę wygląda jak taki dzik trochę. Tutaj ma taką klapę. Nie wiem, czy to można tak nazwać. Po prostu uchwyt na ludzika, żeby w realu się trzymał. No i tutaj chyba jedzie w dżungli 50 na godzinę.
No więc no musi uważać Lloyd. Naklejek było mało, bo było o tyle. I one są tylko na tym motorze. I no jeszcze minus motora, że czasem może się... Znaczy ja umiem to tak ustawić, żeby się nie przewracało, ale na przykład z tym to już nie za bardzo, aby było tak prosto, o tak. No to wtedy, no, tak średnio. Jak się ustawi za to tak troszkę, o, no to teraz. Ale to musi być tak. Tak to ja nie umiem. No. A i tutaj tak to wygląda. Tutaj w ogóle są te spoilery chyba. Tak to się nazywa. O nie, nie. No nie pamiętam, są, ale przepraszam za mój błąd. Są takie, no, jakby... No tu są takie gumate i to tak... No nie wiem, jak, nie pamiętam jak to się nazywało. Ale jakąś tam miało to nazwę. No to co, teraz do minifigureczek przechodzimy. Na pierwszy ogień idzie oto taki strażnik fioletowy. Szkoda, że tak nie błyszczy, ale no trudno. Wyróżnić mogę jedynie jego tors. Według mnie się bardzo podoba. Mi się bardzo podoba. Jeszcze ma na główce, ale to już nie aż tak. No i jeszcze ta tarcza, te nadruki. No te nadruki są bardzo fajne. Jakby taki z drewna to było i tak pomalowane. No fajne. Fajne. Całość tego ludzika bardzo się fajnie prezentuje. Takie trochę takie losowe jakby części, ale i mi się to trochę podoba, bo tak jakby to jakbyście byli na bezludnej wyspie, no to byście wzięli po prostu, wyostrzyli sobie drewno, no i tam chodzi mi o to, że z takich rzeczy pod ręką to jest zbudowane. Tak według mnie tak wygląda. Ta zbroja też. No ale dobra. Przepraszam za to moje... A teraz przechodzimy do kolejnego ludzika, a będzie nim Nia. Tak, Nia. No, tak trochę biednie wygląda, bo nie ma bandany we włosach. No i tors nie jest taki najlepszy, ale jest fajny. Według mnie jest fajny. Ale na przykład w 11 sezonie był lepszy według mnie. Ale teraz też jest fajny. Ta maska mi się podoba.
No i ta maczeta. Dobrze się trzyma w ogóle. Bo na innych recenzjach mówili, że to się słabo trzyma, a mi wręcz trudno było to włożyć. No, to teraz idzie ostatni i chyba nie muszę wam tu mówić, no bo no wiecie sami kto. Oczywiście, że Lloyd. Lloyda tutaj nie było. On jest według mnie najlepszy z tego zestawu. Od 7 lat w sumie, ja mam 10, ale dobra, tam to, no powyżej jestem tego wieku. Ale dobra. Przechodząc do ludzika. Ma on bardzo fajne włosy. W ogóle <laughs> zobaczcie, on ma tutaj w środku zielone. Ale fajnie mu opadają te włoski. I to też fajnie wygląda, takie jakby opada to na końcu tam. To jest fajne. Tutaj ma taką twarzyczkę. O. I jeszcze taką. Ostrość muszę złapać. No nie, ta ostrość to... No chyba nie złapię tej ostrości. Dobra. No nie widać, no ale trudno, no. Wszystkiego nie można mieć. Ale dobra. To jest taka bardziej zdenerwowana, jakbym miał coś o tym mówić. No i jeszcze torsik jest bardzo ładny. No i jego broń. Taka złota, fajna. No i jeszcze chciałbym wyróżnić jeden klocek, czyli jak myślicie? No amulet, no amulet. Nie pamiętam jaki to był amulet, ale to jest na pewno amulet. To jest bardzo fajny amulet. Boże, <laughs> dużo tego amulet. Bardzo fajny klocek, jednoczęściowy. Szkoda, że go nie ma w zapasie, ale zaraz wam pokażę zapas. To teraz. Tyle to jest tych zapasowych części. No i jedna standardowa mi spadła, więc podniosę ją. Ok, już podniosłem. No i to tak. Te maski są fajne. Boże. Te maski są fajne bardzo. Najbardziej mi się podoba ta ni, bo nie miałam. Taka błękitna. Fajna.
No i co? Teraz to byłoby na tyle. Dziękuję za obejrzenie. Zostawcie lajka i zasubskrybujcie ten kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie. I jutro, jeśli nie będzie za późno, to nagram kolejną część, znaczy nie część, tylko kolejny zestaw z tego sezonu. Tym będzie, teraz, potem będzie Smok Lloyda, a później będzie Wioska Strażników, bo niestety w Bitwę Camp Tamaronów już nie chciałem tam marnować pieniędzy, bo i tak chciałem tylko wszystkie ludziki mieć i jakieś tam pojazdy z tego. Taki ma numer 71745 od 7 lat i no. Zestaw oceniam na... O, zobaczcie, teraz się ustawił i mam prosto. No to teraz dam 9 na 10, bo jedno jest zastrzeżenie. Bo mój brat teraz śpi, młodszy, i zobaczcie. No właśnie. To tutaj zawadza i tak stuka. No i to jest jedyny według mnie minus, bo teraz, no zobaczcie, no jak mówię, że się nie postawi, to się postawi. No więc no. Jak już mówiłem, like i subscribe, więc do widzenia. Pa, pa.